Czołem ekipa, witam ponownie na kanale Gruby Kupon. Na wstępie jak zawsze standardowa prośba o zostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, co pomaga rozwijać cały projekt. Jeśli chodzi o typerską batalię, to wszyscy się wczoraj nadzialiśmy na mecz Włochów i niestety nikt z nas nie trafił. Jednak tak jak to zawsze powtarzamy, bukmacherka to tylko zabawa, więc bawimy się dalej. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, to przypominam jeszcze o promocji w Betclic. Jeżeli nie masz konta, a chciałbyś się założyć, to wpisując podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon, przysługuje Ci zwrot za pierwszy, ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli hukniesz sobie kupon za pięćdziesiąt siedem złotych i on nie wejdzie, to Betclic zwraca pięć dych na saldo depozytowe, siedem złotych to oczywiście podatek. Standardowo wszystkich zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. I jeszcze szybki konkursik. Co należy zrobić, aby powalczyć o pięć dych w Betclic? Zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Belgią a Portugalią. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą po prostu udziału w zabawie. A teraz zapraszam do wysłuchania, co tam na dzisiaj przygotowaliśmy. Ode mnie na dzisiaj dubelek z kursem trzy siedemdziesiąt dwa ze stówki trzysta dwadzieścia siedem złotych do wygrania. Jako pierwsze zdarzenie powyżej półtora gola Holandii w meczu z Czechami. Tutaj Oranje w poprzednich spotkaniach stwarzali sobie naprawdę sporo sytuacji pod bramką rywala. Czasami brakowało tutaj skuteczności, niemniej cały czas grali do przodu. Mają oni fajny skład, prezentują się bardzo dobrze w ataku i liczę tutaj, że w meczu z Czechami pokryją tą linię i strzelą co najmniej dwie bramki. Drugie zdarzenie to po B T T S i powyżej dwa i pół gola w meczu Belgii z Portugalią. Tutaj spodziewam się bardzo ofensywnego meczu, obie ekipy nie lubią bronić, wolą się atakować, a zarówno Belgia, jak i Portugalia mają bardzo mocne nazwiska w ofensywie. Z jednej strony jest Ronaldo, z drugiej Lukaku i De Bruyne, którzy, którzy tworzą naprawdę wspaniały duet. Po prostu liczę tutaj, że będzie bardzo ofensywny, otwarty mecz i spodziewam się co najmniej trzech goli i ka- po jednym z każdej strony. Tyle ode mnie, dzięki i powodzenia.
Siema brygada, witam was serdecznie. Kolejne mecze jednej ósmej przed nami, kolejne emocje i dubelek ode mnie. dwa pięćdziesiąt siedem kurs ogólny, dwieście dwadzieścia sześć złotych ewentualnie do wzięcia, czyli może sto dwadzieścia sześć złotych kolejnego profitu. Over dwa i pół goli Holandia-Czechy. Dla mnie będzie to otwarte spotkanie, nie biorę pod uwagę tego ostatniego meczu ekipy czeskiej z Anglikami, bo oni tam chyba troszkę kalkulacji sobie na głowę wrzucili, więc to olewam. Holandia pokazała, że ma kim straszyć, ma świetną ofensywę. I nawet pokuszę się o stwierdzenie, że sami są w stanie pokryć takiego overa tutaj, jeżeli mega dobrze wejdą w mecz. No ale myślę, że Czesi ogólnie od siebie też coś dorzucą. Doklejam do tego niższy overek półtora, bo wystarczy mi do tego dubla. Overek półtora, Belgia, Portugalia, więc minimum dwa gole w tym meczu. Jestem zadowolony. Ma kto strzelać, są dobre ofensywy, więc trzymam kciuki dzisiaj za overy po prostu, żeby były to ciekawe mecze i żeby to po prostu siadło. Trzymajcie się, wygranych kuponów, dobrego dnia. Nara.
Siema, oto nasz kupon na niedzielne granie na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Po pierwsze, mecz Holandii z Czechami, gramy tutaj zwycięstwo Holendrów, którzy są w bardzo dobrej formie.
Swoją grupę wygrali bez żadnego kłopotu, z kompletem zwycięstw. Widać, że są mocni, widać, że są zgrani. Z Czechami powinni sobie poradzić. Czesi oczywiście również są zgrani, potrafią grać w piłkę, ale nie są na tyle mocną drużyną, aby przeciwstawić się tym najlepszym. Pokazał to choćby mecz z Anglikami, kiedy nie byli w stanie stworzyć większego zagrożenia pod bramką rywali. Równie do, podobnie powinno być z Holandią. Drugi mecz, Belgia z Portugalią, gramy tutaj B T T S A. Portugalczycy bardzo dużo strzelają, ale jak na swoje możliwości bardzo dużo tracą. Jest to te dość zaskakujące, no ale trzeba iść za ciosem, trzeba grać dalej to, że będą tracić, będą strzelać, więc gramy w meczu z Belgią, która jest mocno overowa B T T S A. Kurs jeden osiemdziesiąt jeden na coś takiego jak najbardziej kusi. Z tych dwóch zdarzeń mamy kurs ogólny trzy zero cztery za stówkę do wygrania dwieście sześćdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt dwa grosze. Dzięki.
No i super, że z nami byliście do końca. Na zakończenie zapraszam wszystkich do naszych grup. Linki standardowo znajdują się w opisie filmu. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. I przede wszystkim, jeżeli coś się nie podoba, to po prostu tego nie bierzcie. Każdemu z Was życzę zieloności na kuponach i widzimy się na następnym odcinku już jutro. Siemaneczko!